To jednak... O, ale wziąłeś mapę ide...
Skibidi top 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 top.
O nie.
Amongo, wziąłeś idealną mapę do pierdolenia się.
Nie no, to jest tragiczne. Światło.
Mhm.
Tak, zwłaszcza duszkami.
Ale leje.
Ale kurwa, po... Co to za start?
No kurwa, podjebał.
W takim starcie jest. Pierwszy raz takiego spawna mam, szczerze.
A. Ho.
Daj se siana, bociana.
No, akurat macie
Dobra.
Ej, jaki to jest
sianka.
Na razie.
poziom w ogóle?
Gdzie tu były plecaki? Halo?
Tam.
Plecak był na samym respie. Dobra, witam bardzo serdecznie w domku.
Ciao, bella ciao.
W dzisiejszym odcinku będziemy bawić się... Coś idzie przed nami.
A, to fajna zabawa, coś idzie przed nami.
Ej, Amongo, jaki to poziom? Jaki to był poziom mapa, Amongo?
Eee, nie wiem.
Bardzo duża, bardzo łatwa.
Bardzo duża, bardzo łatwa?
Bardzo łatwa, bardzo duża.
O, czaszka. To jest na pewno akcesorium.
Cie, cie, cie.
O, monety.
O kurde, szczur tu jest! Na samym wejściu, kurde. Czemu sprowadziłeś nam szczury do naszej rezydencji?
Hmm.
Dobra, trzeba achievementa robić.
Trzeba było przegrzebać te sianko w końcu, a nie szczura wyciągać.
No wybacz, no.
Chodź, chodź, zrobimy achievementa.
O, tokeny.
A kto jest ze mną? Dobra, to chodź. Ja muszę go...
Ale to musisz, musisz Fricksona zaciągnąć.
O kurde.
Czemu mnie?
No bo tylko na tobie się ten achievement sprawdzi.
Nieprawda. Trollu. Wredny.
Hi, hi, u, a, a.
Amongo musi się wrócić po mnie.
Nie.
<laughs>
Teraz to już nie.
Co tam się stało, kur...
No szczur, kurwa.
Szczurek.
Ale sta stanąłem sobie w miejscu i się nie ruszałem.
Ale on tak nie działa.
No no, Amongo, wróć się po mnie.
Już jestem daleko,
Chyba musi być całkowicie bez
No
strasznie.
ruchu.
kurwa, jak ty byłeś tu na rogu, jak ja mówiłem ci, że musisz się wrócić po mnie.
Nie, ja już, ja już dawno zespeedrunowałem.
Idź, idź, idź tam do niego.
Ale ty jesteś...
Czekaj, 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 czekaj.
Szybko.
No.
Mimo, że to jest bardzo łatwy, bardzo trudny.
Ja, ja już chciałem umrzeć, żeby mieć jeszcze mniej expa dostać.
Idzie.
O, taki jest Amongo.
Expo, na co komu expo? Lepsze akcesoria.
A, a żebyś, a żebyś tam kurwa padł sam.
Co ty masz akcesorium? Paniaku?
Zrobić ci gangbang.
Padnę. Padnę.
Ej, dobra, myślałem, że to jest ta mapa z tym takimi dużymi korytarzami, to jest co innego.
Jest jakaś ten, średniowieczna bardziej.
No wejdziemy tędy.
Taka bekowa. Ej, myślałem, że to jest pokój, a to są drzwi. Nieźle.
Hmm, pokój, a to są drzwi.
O,
O.
A drzwi nie prowadzą do pokoju?
coś tu jest.
Ołtarz.
No właśnie do korytarza, wiesz?
Wow.
Boink.
Co tam zrobiliście? Co to kurwa za
Dźwignię.
Wajchy.
speedrun?
Dźwignię żeśmy znaleźli, lol.
No.
O, biblio. O, co to jest?
Chuj cię tam chodzi.
Jo, cię kurde, żonobijka.
Wyjście?
No dobra.
A, możecie już uciekać. Możecie już uciekać, bo tu nie ma żadnego akcesorium.
No to jedziemy do tego.
Nie no, idziemy po twoje akcesorium.
Aha.
Kurwa!
<laughs>
Ej, a ja nie wiedziałem, że to jest wyjście, kurwa.
Ja...
Serio?
Ja serio myślałem, że to jest pokój, kurwa, przysięgam. No tak wyglądało, no kurwa, przecież bym nie wyszedł.
Tak powie, kurde, nawet się nie przejął.
No,
Ze speedrunował.
Ten strollował.
przecież bym nie wyszedł, no przecież bym nie wyszedł.
Ale speedrunner. <laughs>
Dosłownie.
<laughs> Nie mogę.
Poszedł prosto
Ja pierdolę.
Ale tutaj sprawdzimy, czy akcesorium.
Ale wiecie, ile zajęła nam mapa? Trzy minuty. Czajcie, trzy minuty.
czterdzieści, coś takiego tylko dostałem. Walcie. No, co to ma być, co nie?
Ale co dostaliście?
My.
Co to było za akcesorium?
My. No to, co mam teraz?
do nobika.
Widzisz?
Kurwa, ale gówno, dobra, nie opłacało się
Ale
No, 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 no.
panowie.
kurwa chodzi, musisz sto akcesorium zebrać, kurwa.
A to zbierzesz lepsze. <laughs>
Achievement, achievement. Dobra, teraz bardzo mała, bardzo trudny, bardzo trudny, bardzo mały.
Nie no, mogę, proszę cię.
Bardzo łatwy, bardzo duży.
A możesz dać bardzo mały, normalny?
Dobrze. Nie.
Po co? Po co normalne? A tym razem dam mapę dla Arezee, żeby się zgubił.
No nie wiem.
Żeby znowu na jakiegoś szczura nie wpadł.
O! Ulubiona mapa Arezee, gdzie zawsze idzie na lewo na tej mapie, to znajduje wyjście.
O. Do not enter. Czego nie rozumiecie? Do not enter jest napisane.
D, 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 d.
Że nienawidzę tej mapy.
Ta mapa jest zajebista.
No, nie obrażaj tej mapy.
Nie jest taka jakaś ciężka.
Idź, idź w prawo, Frickson. Kurwa, czemu idziesz w lewo?
Nie ma nic w prawo.
Chuj mnie obchodzi.
<laughs>
Idź w prawo. No idź w prawo, kurwa.
Ja idę.
Ja... O, widzisz?
Jeszcze raz pójdę w prawo.
Idealnie.
Dobra, to idę w prawo.
A, to idealnie, kurwa.
Jeszcze raz idę w prawo.
Co tu jest? Nic nie ma.
Zeskoczyli.
No Frickson, kurwa, poszedłbyś, kurwa, z Amongiem.
Jeszcze raz idę w prawo.
Skręciłem na prawo, no.
Ej, wyjście znalazłem.
Aha.
Nie wiem. Nie dość, że... A, Frickson w ogóle nic nie, nie robi na mapach, to jeszcze, jeszcze chodzi za...
No, nawet się nie chce słuchać.
A, a kto znalazł trzy pieczęcie od razu? No, nie chcę nic mówić.
No... Kurwa, zdarzyło się ślepej kuzi ziarno, kurwa.
Ej, mam! Akcesorium. Czy to jest akcesorium? Tak, to jest akcesorium! Żartuję, nie ma.
Koleś znalazł.
Właśnie, no to nie było akcesorium. Tak, ale kurwa akcesorium, pokczam! Wow! Najlepsze akcesorium do tej pory.
Ale czemu, kurwa, nie oznaczasz, kurwa, jak idziesz trasy?
No bo może, nie wiem, kurwa, zobaczyłem akcesorium.
Kask. Kask jest akcesorium.
Świnia jest.
A zajebiste
Mhm, gdzie to jest?
Tu, tu,
akcesorium.
Tutaj.
no.
Myślę, że jej nigdy nie ubiorę.
O, jest ten na dźwięk, co reaguje.
Pięk.
Tak.
Świnia jest.
O kurde.
A on nie na latarkę po prostu?
Nie, na dźwięk. Jak było proximity w grze?
Wiem.
Eee, eee,
Kogo chcesz sprzedać?
tego, który się opierdala.
Znalazłem zawór do
Raz, raz.
Kurde, puzzle znalazłem, ale świnia tu biega.
bramy. Pragnę przypomnieć. Cwaniaczki.
Jeszcze.
Czerwone lizaki, jest misja tam. Tylko i świnia.
Jezu, ale spikselowane światło Mongo miałeś przez chwilę, nie?
MacPixel, gdzie jest ten? Akcesorium.
Tu chodź za mną, chodź za mną.
Mm, w lewo i w lewo.
Tutaj.
Tak żeś biegł.
Patrz na to.
O kurde.
Look at this, bro.
Jeszcze. Jeszcze S C P?
Co to jest za kankakas?
Nieźle.
To jest ta, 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 co trzeba świecić w pysk.
No. Czyli są trzy potwory na razie, tak?
Dobra. Musicie za czerwonymi lizakami iść, tam są puzzle. A za zielonymi jest wyjście.
Ale na razie nie znalazłem czerwonych lizaków.
To jak znajdziesz, to ci, to wtedy będziesz wiedział.
Wszystko ja.
No. Co mam ci powiedzieć więcej? Znajdziesz, to będziesz widział.
No to ja idę naokoło.
Puzzle. Znajdziesz zielone lizaki, będziesz widział wyjście.
Kurwa i świnia.
O kurde, ale mu wpierdolił.
Ja pierdolę. Trzy moby w jednym miejscu.
Mm.
Facet to świnia.
No świnia. Wypierdolić muszę się. Bo kurwa będę tak chory.
Dobra, wstawaj, zesrałeś się.
Ja chcę iść tu.
Nie.
Dobra.
Kurde, większych nie było?
Zawór mamy, tak?
Tak, mamy, no.
A, to musimy czerwone lizaki zrobić, dobra.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
O kurwa.
O, jest problem.
Z nią można tą do rondo robić, nie? Ale... Tylko z drugiej strony jest chyba świnia. O kurwa. Cyka bliet!
Nie, ja pierdzielę.
Co tu się dzieje?
O, jest.
Jest jeszcze ten! Na hałas reagujący, ja pierdzielę.
A, nie mogę, w połowie było to już zrobione.
No nie porąbało was?
E, kto tam biegnie z, z jakąś...
<laughs> Help me, Frickson!
Zostaw mnie w spokoju.
<laughs> Why are you running?
Nie dam ci tego achievementa.
No, chodź, chodź.
Ale pewnie go ma. Od ciebie. <laughs> Pewnie już nieraz sprzedałeś kolegów.
Chodź, chodź, będzie fajnie.
Kurde, no.
Chodź, będzie fajnie, mówię.
O, ślepiło.
No i od dołu, no.
Fajnie, zobaczysz.
Wyjdzie. Jeszcze tu?
No ja tu trzeba, tu trzeba doprowadzić.
Eee.
Ja pierdolę.
Pobiegał.
Co się kurwa dzieje?
Nie mogę. Co tu się...
A co jest? Nie.
Odciąga się.
Dobra, podnieś ich. Podnieś ich, ja odciągnę ich trochę.
Gdzie oni są?
No jestem tu. Dawaj.
Jednego podnoszę.
Ja jestem zaraz obok ciebie po lewej stronie twojej. Nie, nie jesteś botem.
Jeszcze brakuje świni pewnie. O kurwa!
Coś
Nie wiem, co biega.
<laughs> O kurwa!
mówiłeś?
I kurwa! Pierdolcie się!
<laughs>
Macie achievementa? <laughs>
Kurwa, mi brakuje achievementa.
Jak, jak, jak? To chyba akcesorium zriżował, nie wiem.
Jak?
Piękne, akurat idealny timing świni.
Dobra, ja, ci, ja już podnoszę cię.
Wiem, że brakuje.
Arezę podnieś pierwsze.
Ja, ja podnoszę.
Dobra.
Dobra, Axedus, tu musimy. Czekaj.
Tu, tu
No.
Dobra chłopaki, można spokojnie, na pewno.
i tu. Dobra.
Nie.
Wróć się tam, wróć się tam, tamtym.
Nie, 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 patrz.
Jest, jest, jest.
Tak, tutaj trzeba, zobacz.
I B D S jest?
Mamy.
Tu. Nie. Patrz.
Dobrze.
Teraz.
Było dobrze.
Już jest git.
Teraz Amongo.
Teraz.
No wychodź.
Zawór i wychodź.
Ale ja jestem strasznie daleko, mnie nie ma nigdzie tam przy wyjściu.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja odciągałem ich potwory i wiecie.
Kurwa. No to za Kongo było.
Mnie nigdzie nie ma przy wyjściu, a jestem strasznie daleko.
Czerwone lizaki.
Czerwone niczym wino.
No, jeszcze, jeszcze idę się schować, pójdę sobie Z W, bo muszę, bo się uduszę.
O.
Się kurde zrobił małpi gaj dosłownie.
Wracam.
Kurwa, Frickson, idź, idź w inne miejsce, szukaj w innym miejscu.
Ale wy we dwóch chodzicie.
Bo ja mam mapę, a on oznacza, gdzie byliśmy.
<laughs>
O, tik tikety? Nie.
Monety.
Coiny.
Monety? Wezmę.
A ten, a ty biegniesz, nie wiem, na chuj z nami.
Dobra, jest tutaj.
A Mongo, nie wie, gdzie jest wyjście.
Siedzi, no.
A Mongo, znalazłeś wyjście?
Amongo. Amongo jest...
A Mongo nie ma.
Z- znalazłeś wyjście, Mongo?
Ej, to nie jest Amongo, to jest jakiś doppelganger. To weź. Nie ufajcie.
Doppler?
No.
Na sztos.
Zmiennokształtny. Czek stoi w miejscu.
No, łatwo.
A siedem minut. A tam było Kongo, ja pierdzielę.
No.
Małpi gaj dosłownie.
Nie, rozjebało mnie timing, że brakuje świni i ja w świnia jeszcze <laughs> przyszła.
I kurwa, oczywiście ja oberwałem tą świnią.
Za rogu, no.
Ten spierdzieli, potem na mnie poszła.
Wyjebała ci tak za rynek.
Jest tam czaszek.
Ale fajne w sumie, takie ciekawe nawet.
No.
Już miałem self-care'a włączyć.
Skibidi dop dop dop. Jep, jep, jep. Op, op, op.
Muszę znaleźć wyjście, gratki.
No, wrócił chyba.
No, właśnie pytaliśmy się, czy wiesz, gdzie jest wyjście, żebyś nam... Wy... Ale chyba nie znalazłeś.
Nie no, poradziliście sobie beze mnie, więc gratulacje.
Nie znalazłeś chyba wyjścia, nie?
Ech.
No ja wyjścia nie znalazłem, no, ale wy znaleźliście, więc no.
No, faktycznie, no.
Gratki, gratki.
Ale Access masz zajebisty level. Haha.
dziewięć, idealny. Nic
Haha.
A co, a
miać.
Ominąłem.
co my teraz... A, kask teraz. Mamy nowy kask.
K K kask.
W k- kasku nie, nie wpuszczam bez k- kasku.
O kurde, gang w pierdolu.
K K kaski jeszcze. <laughs> I okulary, nie?